Marcin Masny się kłania w ostatni dzień marca. Taką mamy demokrację, że Marine Le Pen właśnie została skazana na, nie, nieprawomocnie na razie, skazana na cztery lata i w związku z tym nie będzie mogła pewnie kandydować w wyborach prezydenckich za dwa lata. Mamy powtórkę z demokracji rumuńskiej, no ale to jest nie powtórka, to jest po prostu plan dla całej Europy. Taki jest los demokracji, opisuję to w, w bardzo małej książce, ale bardzo, bardzo głębokim, głęboką historią, jak ta demokracja, skąd się wzięła, ta demokracja obecna, ta masońska, rewolucyjna demokracja osiemnastego wieku. Wcześniej była inna, taka realistyczna była, była demokracja równych, równi, silni, równi siłą, decydowali wspólnie różnymi metodami. Teraz już nie równi decydują, tylko masy są zmuszane do aktu wyborczego, co oczywiście nie ma żadnego wpływu na, rzeczy, na rzeczywistość. Dobrze, więc ta książeczka jest właśnie o tym, o tym również, co się teraz dzieje z tak zwaną demokracją fasadową, no i co się może z nią wydarzyć, pod tytuł Zostań królem, ale jeżeli ktoś z Państwa ma ambicje zostać tyranem, dyktatorem, autokratą, to też to będzie możliwe. Może, może być cnotliwym królem albo złym tyranem. Wracam do, do Le Pen. Le Pen jest skazana, idą też po Brauna. Uwaga, idą po Brauna, to jest, dlatego jest Braun na miniaturze filmu. I teraz czytam, co pisze agencja prasowa. Francuski sąd orzekł wobec Le Pen, Marine Le Pen, przywódczyni Rassemblement National, dawnego przekształconej partii jej ojca, czyli Frontu Narodowego. Francuski sąd orzekł wobec niej zakaz ubiegania się o stanowiska publiczne przez pięć lat. Sąd apelacyjny może zmienić wyrok, oczywiście ona się odwoła do apelacji, ale na pewno to potrwa. Więc do wyborów już szykuje się Jordan Bardella, wyznaczony bardzo młody zastępca i następca Marine Le Pen, przezornie wyznaczony już parę lat temu do tej roli. Tutaj od razu wspomnę, że nikogo takiego w polskich partiach nie ma. Ani w Platformie Tusk nie ma nikogo takiego, ani Kaczyński nie ma w PiSie. Być może Michał Moskal mógłby być kimś podobnym, wskazany przez swoją poprzedniczkę, panią Basię.
błogosławionej pamięci, czy też nieodżałowaną, jak tam się mówi. Czyli to jest ta, to są te postacie kontrolujące trochę pana Jarosława z ramienia wojska, starego wojska, starych zielonych. No, pani Basia była oczywiście z wojska w latach osiemdziesiątych. Dobrze, a więc może Moskal, ale w każdym razie wyraźnie PiS nie ma kogoś takiego, zresztą Moskala nie zaakceptuje partia, nie ma kogoś takiego zastępcy, następcy również Grzegorz Braun, akurat w Konfederacji, w Konfederacji, gdzie są tacy dwaj nieformalni przywódcy, Bosak i Mentzen, to, to któryś z nich zawsze, zawsze zastąpi tego drugiego, no może ktoś jeszcze inny tam się trafi, tam jest wielu takich właśnie równych, no ale właśnie problem polega na tym, że Braun nie ma nikogo takiego, ale do kogo, do tego problemu zaraz dojdę, bo wracam, no ja po raz drugi wracam do skazania Le Pen we Francji według modelu rumuńskiego, a tak naprawdę według modelu dla całej Europy upadającej, bo tutaj nawet fasada demokratyczna już trochę przeszkadza. Dobrze, więc tak, sąd w Paryżu orzekł karę czterech lat pozbawienia wolności, w tym dwóch lat w zawieszeniu, dla liderki skrajnej prawicy, no tak, skrajnej prawicy, Marine Le Pen, naprawdę Marion Le Pen, za defraudację środków publicznych. To, ta defraudacja polegała na tym, że asystenci posłów pracowali dla partii, co oczywiście no, da się udowodnić, ale da się to udowodnić względem wszystkich asystentów wszystkich partii we Francji, podobnie jak nie we Francji. Są oni wszyscy płaceni ze środków publicznych, więc można skazać każdego za wszystko. Teraz troszeczkę tam się po sprawie Le Pen, jak się zaczęła sprawa Le Pen, to inne partie zaczęły ukrywać to, że korzystają z pracy asystentów zatrudnionych przez poszczególnych posłów, senatorów. No ale to, no ale to i tak się dzieje, tak i zawsze się działo, więc wiadomo, że to jest wyrok przygotowany specjalnie dla wrogów systemu, chociaż moim zdaniem akurat Marine Le Pen nie jest wielkim wrogiem systemu, no ale widać, widać system się jej boi. Sąd orzekł również pięcioletni zakaz ubiegania się przez nią o stanowiska publiczne, który będzie egzekwowany natychmiast. Oznacza to, że Le Pen, która trzykrotnie starała się o urząd prezydenta, nie będzie mogła kandydować w wyborach prezydenckich w dwudziestym siódmym roku, chyba że do tego roku wyższa instancja wyda korzystny wyrok. Postępowanie w sądach wyższej instancji trwa we Francji od kilku miesięcy do nawet kilku lat, no i oczywiście, i oczywiście wiadomo, że będzie to trwało długo, bo, bo po to, po to to jest, żeby trwało długo. <clears throat> Postępowania trwają średnio rok, pisze Polska Agencja Prasowa, więc teoretycznie jej kandydatura jest możliwa, no ale wiadomo, że, że to się nie zdarzy.
Tak. Wracając do Brauna, no bo trzeba wrócić do naszych baranów. Podobno jestem braunistą, to na moim Twitterze i na moim Facebooku każdy może dowiedzieć się tego. Tak piszą komentatorzy, że właśnie ja jestem albo kryptobraunistą, albo inni mówią, że jestem jawnym braunistą. Nie wiem, co Grzegorz Braun może z tym zrobić, bo, bo powinien w zasadzie odciąć się ode mnie, bo odcina się ode mnie tak, jak się przypadkiem spotkamy czasami z rzadka, więc powinien się też, też odciąć ode mnie publicznie, bo jestem uważany za braunistę. Ale może, może to wcale mu nie zaszkodzi, że jestem uważany za braunistę. Może mu to pomoże wręcz. No, nie wiem, to już do rozważenia dla niego samego i jego ewentualnych doradców, jeżeli taki solista jak on kiedykolwiek słucha doradców. <clears throat> Braun ma zaległą sprawę w prokuraturze. Ma kilka zarzutów, zresztą sam sobie je sprokurował, moim zdaniem niepotrzebnie. Tutaj jestem krytycznym braunistą, no bo rozwalanie mikrofonu komukolwiek, gdziekolwiek jest kom- zwykle kompletnie niepotrzebne. No można załatwić sprawę inaczej, zakrzyczeć na przykład. Na sali, na której profesorowi, profesorowi, no profesorowi, tacy są profesorowie, Grabowskiemu Braun rozwalił kom-, nie komputer, tylko mikrofon. Była grupa młodzieży, chyba z Wszechpolaków. Można było, gdyby była współpraca między Braunem i Wszechpolakami, namówić ich, żeby razem pokrzyczeli. Byłoby taniej, skuteczniej, no i nie byłoby tego problemu z prokuraturą. To samo dotyczy choinki, no głupota, oczywiście głupota kompletna, no ale jak się okazuje, jest z tego zarzut. Podobnie jak zresztą za gaszenie świecznika. To są śmieszne rzeczy, ale skazanie, skazanie w tych sprawach może, a nawet ma. Tak jest <laughs> zamiar przecież Bodnarów, Tusków i całej tam ich, ich tej całej sfory i właścicieli tej sfory. Taki jest zamiar, żeby z tym skazaniem zablokować Braunowi dalszą karierę polityczną. W Sejmie, jak pamiętam, Braun już stracił immunitet, no, kiedy był posłem, czyli rok temu, w Europarlamencie. Na rozkaz czeka komisja Juris, ta komisja prawna. Ona się zbiera tam raz czy dwa razy w miesiącu, chyba pod koniec miesiąca zwykle, więc akurat po osiemnastego maja może odebrać, znaczy zarekomendować całemu parlamentowi odebranie immunitetu Braunowi. I myślę, że to się stanie. Dlaczego miałoby się nie stać? Nie stało się tylko dlatego, że władcy Europarlamentu, prokuratury i tego wszystkiego nie chcieli pomagać w kampanii Braunowi. Nie chcieli nagłaśniać Brauna, bo na niego jest wyrok zamilczenia. Zobaczymy, czy będą go zapraszać do, chociaż to jest obowiązek zapraszania do debat publicznych w kampanii, ale to nie znaczy, że jak wiemy, obecna władza w Polsce, w Rumunii, we Francji, w Niemczech czy generalnie w Europie nie bawi się w przestrzeganie prawa, w związku z tym można tego prawa nie przestrzec, tak, i nie zaprosić Brauna na debatę. Więc tak, no dobra, więc Europarlament przegłosuje odebranie immunitetu, potem jakiś uprzejmy sąd skaże go po prostu w Polsce nieprawomocnie, oczywiście on będzie się, no to samo co z Le Pen, dokładnie to samo, tylko no na mniejszą skalę, mniejszy kraj i świat będzie o tym mniej mówił. Sprawą w sądzie, głośną sprawą w sądzie już w toku kampanii chciał, o taką sprawę upominał się, uwaga, kto? Roman Giertych. Roman Giertych chciał pomóc Grzegorzowi Braunowi w kampanii. To było chyba w styczniu albo w lutym. Taką wypuścił serię wypowiedzi, że trzeba tego wrednego Brauna, no to trzeba po prostu wziąć szybko w obroty i, i go skazać za to, co robi. No i tu był problem. Ja od razu publicznie się wypowiedziałem z, krytycznie wobec tych żądań, postulatów Grzegorza Brauna pod adresem Adama Bodnara, czy tam właścicieli znowu Adama, Adama Bodnara. No bo sytuacja jest bardzo delikatna. Roman Giertych uchodzi za człowieka z podobnym jakimś tam backgroundem, mówiąc po polsku, co, co Braun. Wiadomo, że na przykład no, z, z, z Giertychem współpracuje blisko dziennikarz, zresztą dobry, naprawdę dobry dziennikarz Jan Piński, który teraz jest akurat w niedobrym obozie, ale jest dobrym dziennikarzem i warto go słuchać jeszcze poza tym, bo mówi rzeczy, które no, nawet wydają się w tym obozie trochę nie pasować, no ale ciekawe rzeczy mówi, tak? Ciekawe, on i jego główny rozmówca. Ale wracając, więc Jan Piński, jak wiadomo, współpracował z Braunem, pisał tam, nawet książkę napisał, z tego co wiem, współpracuje z Giertychem, myślę, że po prostu Giertych mu płaci. No więc kojarzą się, kojarzą się, tak? To jest trochę niebezpieczne, że tak się kojarzą. Jeżeli Giertych domaga się po prostu wyroku na Brauna, no to wygląda to jak grubymi nićmi szyta chęć pomocy. Tak, że Giertych, chcąc nagłośnić, prawda, Brauna, żąda go, żąda dla niego sądu akurat w kampanii wyborczej. Wiadomo, że ten sąd by nie zdążył naszkodzić Braunowi, natomiast zdążyłby, to znaczy nie, nie zdążyłby doraźnie naszkodzić Braunowi w tej kampanii konkretnie, bo zaszkodziłby oczywiście na przyszłość i, i ma zaszkodzić, ale Za to pomógłby taki sąd, bo oburzenie by było, bo jednak media nie mogłyby przemilczeć tego, że sąd zajmuje się kandydatem na prezydenta. A więc Giertych chciał pomóc, tak? Przynajmniej tak mogliby fani Brauna uznać. No i to by wcale Braunowi, uwaga, nie pomogło właśnie. To by właśnie nie pomogło. Tak bardzo się przejąłem tym, żeby nie pomogło, że potrząsnąłem kamerą. Więc myślę, że dobra, teraz już o naszych baranach tylko, czyli już o samym Braunie. Skazanie Brauna po wyborach, którego się spodziewam, nawet to nieprawomocne, wymusza jeden konkretny ruch na Braunie, czyli wskazanie czy szukanie kandydata zastępczego. Oczywiście tych ruchów tam musi być więcej, zaraz po osiemnastym, a nawet przed osiemnastym maja, już teraz. Braun, robiąc tę kampanię ogólnopolską, powinien organizować, czy skierować kogoś lepszego w sprawach organizacyjnych, to nie solistę, do organizacji partii, po prostu partii. Bo pobudka w roku piętnastym nie była sukcesem, bo Konfederacja Korony Polskiej też nie była sukcesem i nie jest. W Polsce oczywiście w ogóle partie, zwłaszcza takie, które nie idą do władzy, no, to jest zawsze nędza. No ale akurat no, Braun mógłby, mając dużą, dużą taką siłę tych oddolnych fanów właśnie, mało kto ma takie, takie, takie zaangażowane, może nieduże, nieduże grupy środowiska w kraju, ale bardzo zaangażowane. Więc mógłby je przerobić na skuteczną partię. On albo ktoś wyznaczony przez niego. Także Braun powinien wyznaczyć kogoś do organizacji partii i wyznaczyć kogoś również do, jako następcę na wypadek, gdyby został pozbawiony praw wyborczych, nie mógłby kandydować. No i ja myślę, że, że właśnie generalnie ja, ja się nie znam na tym, tak? Ja się nie znam na tym, jaki, jaki wyrok mógłby zapaść w sprawie Brauna. Jeżeli Państwo się znają, jeżeli słucha mnie ktoś, kto się orientuje w sprawach prawa karnego, to będę bardzo wdzięczny za korekty i informacje w komentarzach, czy też na maila, bo maila masny kryzys szol małpa gmail kropka com też podam w opisie filmu. Jak to może naprawdę wyglądać? Ja nie wiem, jak to może wyglądać, nie analizowałem tego, nie byłem przygotowany w ogóle do tego nagrania dzisiaj, bo, bo nie spodziewałem się wyroku na Marine Le Pen. Więc chyba najwyższa pora właśnie się jednak zainteresować i przemyśleć razem, co może dalej się stać w Polsce, przy podobnym scenariuszu. Wydaje mi się, że Braun w roli swojego czy następcy, czy kierownika przedsięwzięcia politycznego widzi, widzi Romana Fritza. Jak pamiętamy, dwa tygodnie temu pojawiła się taka, taki przeciek się pojawił w Rzeczpospolitej, że powstaje partia Kobra, no to akurat powiedzmy sobie tak, no rzeczywiście ta nazwa, z tego co wiem, była gdzieś tam, przewijała się. Kobra, czyli partia Korwin-Braun. I to no, takie ruchy w tym kierunku oczywiście były. Nie wiem, nie byłem przy tym, ale wydaje mi się, że były. Czy nawet jestem pewny, że były. Druga, drugi przeciek, który poszedł równolegle z, z tym, z tym jednym, z tą Kobrą, to był taki, że przywódcą tego ma być Roman Fritz, poseł Roman Fritz z Rybnika, rówieśnik Brauna, bardzo wykształcony przedsiębiorca, taki kulturalny człowiek, który potrafi gotką śląską powiedzieć całemu Sejmowi i całej Polsce, że nie ma języka śląskiego. Fritz udzielił tam różnych wywiadów. To było na, z czwartku na piątek, pamiętam, było. W czwartek była, pojawiła się pierwsza informacja chyba na stronie Rzeczpospolitej, potem były różne pytania do Fritza. Fritz nawet zawiesił swój profil na Twitterze, pamiętam, rano w piątek. I rzeczywiście w odpowiedzi któremuś z rozmówców powiedział, że nie, nie uchylałby się, że to taka rola, którą by podjął, właśnie to godzenie, to godzenie tutaj tych dwóch środowisk, myślę, że nie tylko dwóch środowisk, bo tych środowisk patriotyczno-tradycyjnych, powiedzmy niepodległościowych jest więcej, to, to nie wszyscy chcą się przylepić do, do tej nowej, nowej, powiedzmy sobie, nowej konfederacji prawdziwej. Wiem, że Przemek Holocher na przykład nie chce, ja tam go podejrzewałem, coś napisałem na Facebooku, on mi potem napisał, że nie, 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 on absolutnie nie i nawet się już, już nie gniewa na mnie, że go tam w to z tym skojarzyłem. No ale jest więcej środowisk, które mogłyby wspólnie tworzyć taką partię, prawdziwą konfederację odnowioną, bo to, co jest pod nazwą Konfederacja, to teraz jest raczej neokonfederacja, jak się, jak się o tym mówi. Także Fritz się nie odżegnywał od tego, że mógłby taki, takie coś poprowadzić, taki biznes polityczny. Co, i właśnie myślę, że również będzie potrzebny nowy kandydat na wypadek, gdyby Braun nie mógł kandydować. A jeszcze raz pytam się mądrych, mądrzejszych ode mnie, w jaki sposób można pozbawić Brauna prawa do kandydowania.
A, jeszcze jedna rzecz. No, tak, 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 to właśnie. Z Fritzowi, Romanowi Fritzowi, posłowi, jak tam kiedyś sprzedawałem swoje książki na targach, gdzie to było? W Gliwicach. On się też pojawił i wtedy mu wręczyłem tę z kolei książkę. Nie, odwrotnie trzeba pokazać chyba, tak? Tak. Ja nie mylę prawa z lewym, ale czasem mylę górę z dołem. To chyba może być groźniejsze. Więc Wielki Kryzys dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty, duża książka, dlatego droższa. Też jest w moim sklepie, w opisie jest link do sklepu. W tej książce właśnie wydanej przez Tomasza Stale, warto dodać, wpisałem dedykację Romanowi Fritzowi. Myślę, że pan Roman Fritz może nie przeczytał książki, ale dedykację przeczytał. No właśnie, cieszę się, proszę Państwa, że po mojej interwencji tutaj na tym kanale, ale nie tylko tutaj, bo tam krzyczałem i krzyczałem, gdzie mogłem, po mojej interwencji ogłoszony dziś program Brauna prezydencki ma jako pierwsze słowo Polexit. Elektorat polexitowy, bo miał nie mieć polexitu, miał, miał, miał to być skrót programu Konfederacji Korony Polskiej sprzed czterech lat. Jest ten skrót, ale skrót uzupełniony o polexit, bo w programie Partii Konfederacja Korony Polskiej było tak bardzo ostrożnie, zupełnie jak w programie Konfederacji. To może kiedyś coś z tą Unią byśmy zrobili, ale trzeba przemyśleć, <clears throat> przedyskutować i tak dalej. Teraz jest polexit, oczywiście po przygotowaniu. Elektorat polexitowy to jest kilka milionów Polaków. I to już było od lat kilka milionów Polaków, wbrew temu, co tam opowiadają jakieś derdymały, ci tam publicyści, tam ci, ci sondaż, sondażowcy, ci tam wszyscy rozmaici badacze opinii. Na panelu Ariadna były badania robione w roku dwa tysiące szesnastym. <clears throat> Było jakieś badanie zrobione jesienią chyba, w, w którym dwadzieścia procent było zwolenników, ponad dwadzieścia procent chyba było zwolenników, powiedzmy zdecydowanych lub mniej zdecydowanych zwolenników wyjścia z Unii Europejskiej. Na tej bazie wtedy zacząłem projektować, pisać w różnych miejscach też, nawet w jednym mainstreamowym tygodniku, projekt demontażu, czy też budowy, demontażu obecnej Unii Europejskiej, budowy Europy od nowa na, przez państwa suwerenne, które chcą łączyć się w pary, w grupy, czy też w, połączyć się w skali całej Europy, Europy na nowych zasadach, tak? Bez czapy, bez czapy w Brukseli, bez Europarlamentu, bez tego Trybunału Sprawiedliwości, bez tego całego, bez Komisji Europejskiej przede wszystkim.
Więc ten elektorat polexitowy jest duży, był duży. Braun jest jedynym kandydatem polexitowym w tej chwili. To mu nie odbiera wyborców, tylko dodaje, chociaż cały elektorat polexitowy nie zagłosuje na niego. Niestety takich cudów nie będzie, bo to tak nie działa, ale zagłosuje wielu. Mówię, to są miliony, niech zagłosuje na niego milion, będzie dobrze, jak zagłosuje półtora miliona, będę, będziemy wszyscy tutaj, o nie wiem, czy wszyscy widzowie są tacy zakochani w Braunie, ale wszyscy będziemy w każdym razie podekscytowani, o, chociaż niektórzy negatywnie. Tak, no jak mówię, ja wolę budować Europę na nowo, niż po prostu spadać na bambus z Unii Europejskiej, ale jest okej. Dla mas ten polexit jest zrozumiały. I tyle na dzisiaj. Proszę o rzut oka na opis filmu i na, na, tam, na, na link. Proszę bardzo o subskrypcję. Nowi widzowie dodają mi sił, bo mam małe zasięgi i tak się już czasami po pięciu latach gadania trochę odechciewa, ale jak zobaczę nowego widza, to od razu powracają mi siły do działania. A więc poproszę o subskrypcję i do zobaczenia.